Czy zastanawialiście się kiedyś nad istnieniem postaci, która może nawiedzać wasz świat i obserwować was z najciemniejszych zakamarków mapy? A może słyszeliście kiedyś o postaci o nazwie NULL? O postaci, która chodząc nie wydaje żadnych dźwięków, a jej skin charakteryzuje się głęboką czernią. Zapraszam Was do obejrzenia filmu, w którym przybliżę Wam historię widma ze znanej creepypasty. Zapraszam na film o NULL. Niestety nie znamy historii jego narodzin. Nie wiemy, kim lub czym jest i dlaczego nawiązuje kontakt z graczami. Istnieją przypuszczenia, że NULL to niedokończona wersja zaimplementowania do gry nowego N P C, który miałby się wyróżniać inteligencją na tle innych mobów. Projekt nie został ukończony, a mimo to kod postaci nie został usunięty. NULL oznacza coś, czego nie ma, coś, co nie powinno istnieć. Z języka niemieckiego zero. Kompletnie czarny skin idealnie maskuje się w ciemnych jaskiniach i jest praktycznie niewidoczny w nocy. Pierwsze wzmianki na temat tajemniczej postaci pojawiają się w filmie youtubera AlongCameJosh, w którym to NULL zwraca uwagę gracza tabliczką z napisem NULL. Często również w okolicach tabliczki możemy znaleźć czerwone pochodnie, będące wizytówką postaci. Istnieje kilka nagrań, na którym możemy zaobserwować obecność zjawy w grze. Najczęściej gracze nie zauważają czającej się postaci, gdyż ta stoi nieruchomo w ciemnych lub słabo widocznych miejscach.
Nie mamy pewności, że postacią nie steruje inny gracz. Jednak brak jakiegokolwiek niku nad widmo sugeruje nam wytłumaczenie, że jest to jednak N P C. Postać o sztucznej inteligencji. Postać, która swoją obecnością prawdopodobnie chce nam coś zakomunikować. Z kilku relacji graczy możemy usłyszeć, że postać potrafi się teleportować lub być w dwóch miejscach jednocześnie. Gdy tylko spróbujemy zbliżyć się do postaci, ta znika. Zachowanie może nam przypominać Endermana. W okolicy występowania czerwonej pochodni możemy również znaleźć wykopane dziury o szerokości jedną na jedną kratkę, głębokością sięgające aż do bedrocka. Na samym dnie dziury znajduje się woda, a na ścianie tabliczka z napisem NULL. To może dowodzić, że NULL chce nas nastraszyć, jednak w jakim celu? Nie chce nas zabić, często nam się przygląda lub zagania nas w pułapki. Ale po co? NULL to zdecydowanie jedna z najbardziej tajemniczych postaci. Wiemy o nim bardzo mało, a pojawia się niezwykle rzadko. Nie znamy jego intencji, historii i miejsca, z którego w cieniu przygląda się naszym poczynaniom. Jak myślicie, czy NULL rzeczywiście istnieje? Może to wszystko jest jedną zwykłą bójdą? Czy spotkaliście się już z czymś podobnym? Napiszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tej postaci. Dla zainteresowanych w opisie znajduje się kilka ciekawych linków. Film ten został zrealizowany na waszą prośbę i jeśli chcecie więcej materiałów z creepypasty, zostawcie łapkę w górę. A kolejny materiał pojawi się już w kolejną sobotę. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!